G-Tech Poland ma w Warszawie ponad dwustoosobowe centrum technologiczne, w którym zajmuje się rozwijaniem technologii i nowych opracowań dla loterii na całym świecie. W firmie pracują specjaliści tacy jak programiści, testerzy, kierownicy projektów oraz analitycy biznesowi. Poszukujemy przede wszystkim ludzi z pasją. Oczywiście, jeżeli ludzie mają wykształcenie techniczne, jest to na pewno dużym plusem dla nich i witamy taki fakt z dużą radością. Z Politechniką Warszawską jesteśmy związani od wielu lat. W zeszłym roku, czyli w dwa tysiące trzynastym, zostało podpisane nawet porozumienie z Instytutem Automatyki i Informatyki Stosowanej o wzajemnej współpracy. Z dużą radością zawsze witam, witamy wszystkich absolwentów Politechniki Warszawskiej i wielu z tych absolwentów pracuje w naszej firmie. Ja jestem tego najlepszym przykładem. Absolwenci tej prestiżowej uczelni na ogół przychodzą do nas bardzo dobrze przygotowani do zawodu. A jeśli idzie o Wydział Elektroniki i Technik Informacyjnych, to absolwentów tego wydziału witamy ze szczególną radością, dlatego że profil tych studiów idealnie pasuje akurat do tego, czego poszukujemy u nas w firmie. Wszystkie staże w naszej firmie są płatne. Stażyści, którzy przychodzą do naszej firmy, mają jasno określone cele i mają również merytorycznego opiekuna. Na wstępie stażu ustalane są razem z zainteresowanym kandydatem kierunki jego zainteresowań i na podstawie tych kierunków i tego, jak, gdzie i jak by chciał rozwijać, taki stażysta trafia do odpowiedniego działu.
Jestem stażystą w Centrum Technologicznym G T E C Poland od lipca dwa tysiące czternastego roku. Zajmuję się między innymi kodem aplikacji middleware'owej tworzonej w oparciu o platformę Java Enterprise Edition. Dodaję nowe funkcjonalności oraz poprawiam błędy. Do moich obowiązków należy także wprowadzanie testów Behavior Driven Development oraz ich automatyzacja. Poznaję i wykorzystuję w praktyce nowe, ciekawe technologie. Co dla mnie ważne, mam też okazję poznać zwinne metodyki wytwarzania oprogramowania. Wiedza, którą zdobyłem na Wydziale Elektroniki i Technik Informacyjnych, pozwoliła mi na zdobycie tego stażu i uważam to za idealne miejsce do zdobycia pie-, pierwszego doświadczenia zawodowego.